Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy odcinek. W dzisiejszym odcinku będziemy testować paletę Eveline Mystic Galaxy. To jest paleta, która już jakiś czas jest na naszym rynku, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonałam ten makijaż i co o niej sądzę, to zapraszam do oglądania dalej. Dobrze, przechodzimy teraz do meritum, czyli do paletki. To jest kolejna paletka Eveline z tej serii. Poprzednią też już nagrywałam test. To są paletki, które już są naprawdę kilka ładnych miesięcy na naszym rynku, a poprzednia z Eveline Charming Mocha to już w ogóle jest też już dosyć dłuższy czas. A ta paletka pojawiła się bodajże w tym roku jakoś wiosną, o ile dobrze pamiętam, a ja mam ją w sumie dopiero teraz. <clears throat> Jak już widać po opakowaniu i tutaj po grafice, kolorystyka jest bardziej w kolorach fioletowych. Prezentuje się ta paletka w taki sposób. Jak widzicie, ma duże lusterko, jest zaklejona. Już odklejamy. Oj, nie chcę się odkleić. O. Kolorystyka jest absolutnie fantastyczna, bo to jest kolorystyka, którą ja bardzo lubię, bardzo lubię tego typu cienie. Mamy również pędzelek, też w odcieniach fioletowych, taki rozciapieżony i taki kulkowy. Być może użyjemy ich dzisiaj, zobaczymy. Jeżeli chodzi o twarz, to na twarzy nie mam jeszcze nic. Mam tylko takie serum nałożone z witaminą C na powiekę i pod powiekę, pod oko, ale za wiele nie nakładałam, z tego względu, że najpierw będziemy dzisiaj malować oko, a resztę później. Ale zaczynamy teraz malowanie i oczywiście na powieki ląduje baza. Moją bazą jest niezmiennie od naprawdę bardzo długiego czasu Corrector Collection Lasting Perfection. Akurat tu mam numer 1, muszę sobie kupić, bo tamte mi się już pokończyły, ale nie wiem kiedy. Raczej za co. Nakładamy bazę. Korektor mamy nałożony i przechodzimy już teraz jeszcze na moment do paletki. I tutaj w paletce jest odcień Sun, czyli taki beżowiutki. I właśnie tego odcienia użyjemy na całą powiekę, żeby sobie ją zagruntować. Zobaczymy. Odcień Sun nie ma jako takiego koloru większego. Także spoko, to będzie fajny odcień na przygruntowanie powieki. I już doświadczona właśnie tym, że poprzednia paleta Charming Mocha bardzo mocno się sypała, no i ta też się mocno sypie, dlatego też zaczynamy od oka, dopiero potem przejdziemy do twarzy. No dobra, słuchajcie, w takim razie skoro mamy zagruntowaną tutaj powiekę, to ja za kamerą zrobię sobie jeszcze szybko brwi i zaraz wracam.
No dobrze, mamy już brwi zrobione jako tako i teraz tak, zastanawiam się, jak by tutaj rozpocząć i myślę, że rozpoczniemy bardzo klasycznie. Nie powiedziałam też na początku, że nazwy tych kolorów to są planety, po prostu planety. I myślę, że sobie zaczniemy od Merkurego, czyli taki pomarańczowy, ale jednak z nutką jakiegoś takiego beżu i myślę, że od tego cienia zaczniemy. Słuchajcie, naprawdę te cienie się bardzo mocno sypią. Ja po prostu delikatnie go dotykam, a mega, mega mocno się one osypują. Dobra. Ja biorę moje lusterko i lecimy. I tak zaznaczamy sobie tutaj środek. Chciałam sobie tutaj środek zaznaczyć. O! Coś tam widać. To jest bardzo ładny odcień, taki przejściowy. Dobrze się on rozprowadza, nie mam tu problemu z rozblendowaniem. Mało tego, naprawdę fajny to jest odcień, taki typowy, przejściowy. Będzie w wielu makijażach bardzo, bardzo przydatnym odcieniem. Teraz troszeczkę pogłębimy zewnętrzny kącik i nałożymy Jupiter na ten zewnętrzny kącik. Tylko gdzie tu jest jakiś konkretniejszy? Może być ten. Jupiter to będzie Jowisz? Chyba to będzie Jowisz, nie? To jest ten odcień. Też bardzo mocno się sypią, naprawdę. A ja tak delikatnie staram się nabierać te cienie. Matko. <clears throat> Na pędzelek i tutaj teraz delikatnie przyciemnimy sobie. Staram się bardzo delikatnie dotykać tej powieki, bo nie chciałabym zrobić sobie plamki. Też bardzo ładnie się rozciera i nie widzę, żeby się źle łączył z Merkurym. Przepraszam, musiałam spojrzeć. No ja tam sobie gadałam, gadałam, aż się karta zapełniła i oczywiście mi się wyłączył, bo ten aparat to akurat nie jest zbyt przyjazny do nagrywania, no ale to nieważne. <clears throat> Mówiłam o tym, że jeżeli bym dokładała i dokładała ten ciemniejszy odcień Jupiter, to on by rzeczywiście troszeczkę jakby był ciemniejszy i by ściemniał. Mówiłam też, bo nie wiem, czy to się nagrało, że on bardzo ładnie się łączył z Merkurem. Jeszcze sobie na chwileczkę wrócę do Merkurego i delikatnie, bardzo delikatnie sobie tutaj rozblenduję. Wygląda to ok. No, więc przechodzimy teraz dalej. Kolejny odcień, jaki weźmiemy, to będzie Earth, czyli Ziemia. Taki rzeczywiście bardzo ziemisty odcień. Ciemny brąz, bardzo ładny zresztą swoją drogą, czekoladowy. Zobaczymy, czy będzie fajnie wyglądać na powiekach. Mam jakieś lekkie mieszane uczucia do tego odcienia. Jakby mi tu jakieś plamy robił. Tu jakoś lepiej wygląda. Wezmę jakiegoś takiego może bardziej rozciapieżonego. Muszę wrócić do tego Merkurego. Delikatnie sobie tutaj to rozblendujemy. No mam wrażenie, jakby jakieś plamy robił ten brązowy cień. Ale nie wiem, czy to tylko moje takie widzi mi się, czy... <clears throat> No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Teraz mam problem, jaki odcień użyć do wykończenia. Chyba pójdę bardziej w te szalone fiolety i postaram się użyć przynajmniej dwóch. Bliżej zewnętrznego kącika nałożę tutaj Pluto, czyli taki ciemny fiolet. Biorę taki płaski pędzel i zobaczymy. Jeżeli chodzi o kolor na pędzelku, to taki średni jest. Spróbuję palcem. O, i palcem zdecydowanie lepiej.
Powrócę do tego ciemnego brązu na chwilkę. I idę sobie do Merkurego. I jeszcze w tym samym pędzlem sobie wezmę od razu Jupiter. I spróbuję tutaj coś zadziałać z tym Jupiterem. Odcień w pakowaniu jest zdecydowanie ładniejszy niż tak tutaj na powiece. Ale dobra, nie przekreślajmy tego koloru. Przejdźmy teraz może do Neptuna, czyli to jest ten odcień. <clears throat> Zobaczymy, jak ten Neptun wyjdzie. Zastanawiam się właśnie, czy wziąć też jakiś pędzelek, czy... A zobaczmy na pędzelku, jak się będzie zachowywać. Słabo, słabo. Być może trzeba by było to na mokro przyklejać, to wtedy byłoby ładniejsze te cienie. Następnym razem spróbuję na NYX Glitter Primer. No dobra, mamy tutaj nałożonego Neptuna. I na zupełnie wewnętrzny kącik nałożymy Wenus. Wezmę ten sam pędzel. On jest już nieco bardziej taki różowo-fioletowy i tutaj chyba ten odcień jest najbardziej taki intensywny póki co, jak biorę na pędzel. Jeszcze wrócę do Neptuna. No najmniej mi się podoba ten brązowy Earth, czyli Ziemia. Naprawdę jakoś tak słabo wypada ten odcień na tle tych innych. No ten Pluto też coś taki jest lekko nie teges. No ale zobaczymy. Widać ogólnie, teraz możecie zobaczyć osyp pod okiem. Jest on bardzo mocno, przez co w ogóle wyglądam, jakbym miała mega sine oczy. No ale jeżeli robimy sobie jakiś taki makijaż w kolorach fioletowych, no to zazwyczaj tak właśnie to wygląda. I ogólnie najbardziej mi się póki co podoba Wenus. Wygląda naprawdę ekstra.
Tutaj jeszcze jest taki odcień fioletowy, jasny komet i tak się zastanawiam, czy tego sobie tutaj właśnie jakoś nie zaaplikować. Spróbuję wziąć taki mały pędzelek puchaty i właśnie tam sobie troszeczkę, może jak mi się uda, dołożyć właśnie te komety. No dobrze, teraz tak, dokładamy sobie tej komety. Mam taki rozciapieżony, milusi, fajniusi pędzelek. Biorę sobie kometę i spróbuję sobie właśnie troszeczkę ją tutaj dołożyć. Coś tam widać. Jest bardzo delikatny, ale fajny odcień. Myślę, że paleta się nieraz pojawi na kanale, z tego względu, że tutaj są jeszcze inne fajne cienie. Na przykład ten cień Mars jest obłędny, już to widzę. Musimy jeszcze użyć Saturna i Księżyca. Po prostu tych cieni, te cienie na pewno się pojawią jeszcze raz na kanale w odcinku dedykowanym tejże palecie, na pewno. To jestem więcej niż pewna. Nie wiem, czy to będzie po jeden, po drugim, czy po prostu z jakąś tam przerwą. Wiecie co, nie lubię robić brwi najpierw, bo takie jakieś... Teges. No to dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o powiekę, to myślę, że tutaj więcej raczej nie będę kombinować, ewentualnie coś tutaj jeszcze porobię sobie z Pluto, czyli z tym ciemnym fioletowym. Może go spróbuję troszeczkę tutaj dołożyć, żeby się wbił z tym brązowym, z tą ziemią. I podoba mi się przejście pomiędzy Neptunem a Uranem, a Plutonem. A! No to dobra, teraz słuchajcie, idę wyczyścić sobie okolice pod okiem, bo wyglądam, jakbym dostała lanie. I zaraz wracam. No dobrze, wyczyściłam sobie już okolice pod okiem i nałożyłam też pielęgnację. Właściwie to przerzuciłam się na troszeczkę inną pielęgnację. Mam inne kremy i wszędzie zewsząd po prostu płynęły te informacje o tych SPF-ach i tak dalej, i tak dalej. No i kupiłam sobie, słuchajcie, krem z Nacomi z SPF-em 50. Nie wiem, czy to widać, ale mam mega białą twarz, bo on bardzo mocno wybiela. Póki co nie będę się na ten temat wypowiadać, na temat tego kremu, bo używałam go dopiero kilka razy. Ale mogę powiedzieć, że jeszcze nie jestem do końca przekonana. Zobaczymy, jak się będzie sprawować, jak go już troszeczkę więcej zużyję. No ale teraz już nie przedłużając, to przechodzimy do podkładów i tutaj słuchajcie, od razu Wam powiem tak na szybko co i jak, a zrobimy to na bardzo szybkim przyspieszeniu. Jeżeli chodzi o podkłady, to będą dwa. Będę mieszała ze sobą Soraya Plante oraz Miss Sporty Naturally Perfect. To są dwa podkłady, które używałam bardzo często, a jeżeli chodzi o korektor, to użyję korektora z L'Oreal Infallible numer 326 Vanilla. Co prawda on jest dla mnie troszeczkę jeszcze za jasny, ale to nic.
Przepudrujemy i ogarniemy to. Lecimy. Dobrze, słuchajcie, podkład, korektor i pudry też już mamy nałożone na twarz. <clears throat> Przejdziemy znowu do palety i będziemy robić dolną powiekę. Ale słuchajcie, zanim może dojdziemy do tej dolnej powieki, to użyjemy fioletowej kredki. To jest Golden Rose numer 422. Fioletowa, ona jest bardzo miękka, co jest naprawdę fantastyczne. I zrobimy sobie dolną linię. To będzie taka nasza baza. I teraz tą kredkę będziemy nakładać cienie z palety. Ja nałożyłam tak niedbale specjalnie, żeby nie było. I teraz, moi drodzy, przejdziemy do morza Uranusa, <laughs> czyli do Uranu, bo tego cienia nie używałam, a chciałabym zobaczyć. Słuchajcie, te fioletowe cienie jakoś tak się trudniej nakładają na pędzel, co mi się nie podoba. Taki pędzelek płaski, zbity. Tak rozcieramy tą kredkę i nakładamy nasz cień Uranus. Może ja będę mówić po polsku Uran. Wiecie co, no strasznie mi się nie podoba Earth. Ten cień Earth. Ziemia. Wrócimy do tej ziemi. I tu spróbowałabym się troszeczkę tego cienia dołożyć. Mimo wszystko ten kolor ziemi jest trochę coś nie tak jest po prostu z nim. Mam wrażenie, że się wytraca, traci kolor, znika. Nie wiem, ale za to ten Uranus na tej kredce wygląda... Uran! Na tej kredce wygląda całkiem ciekawie. Ciekawe jak bez tej kredki. No, zobaczymy, na pewno to przetestuję. I w wewnętrzny kącik użyjemy księżyca, czyli to jest ten Moon. Zobaczymy, co to jest za odcień i użyję tutaj tego pędzelka, który był dołożony do zestawu. Moon jest holograficzny. Mieni się na złoto, na fiolet, srebrny i taki zielony. Taki naprawdę holo. Wiecie, nie sposób go nie użyć, bo normalnie wygląda obłędnie w tej palecie.
A spróbujemy tym pędzelkiem, właśnie który jest dołączony do zestawu, pokombinować trochę z tym fioletem Pluto. Jest taki bardzo delikatny ten pędzelek. Ale zobaczymy. Może troszeczkę nim mi się uda nałożyć coś. Tutaj brakuje zdecydowanie jakiegoś takiego konkretnego błysku, ale Uran też myślę, że swoje zrobił. Jeżeli chodzi o paletę Eveline Mystic Galaxy, no to by było raczej na tyle. I wytuszujemy rzęsy, pomalujemy usta i zaraz wracam. No i jeżeli chodzi o makijaż, to by było na tyle. Na ustach mam pomadkę z Golden Rose w numerze 12. To jest taka kredka. A jeżeli chodzi o tusze, to dwa tusze mamy Miss Sporty i Golden Rose. A na twarzy, jeżeli chodzi o podkład, nie o podkład, tylko bronzer, róż i rozświetlacz, standardowe rzeczy, których używam zawsze. Wróćmy jeszcze na moment do palety. Cóż można powiedzieć na temat palety Eveline Mystic Galaxy? Opakowanie, ono jest bardzo w porządku, ja do niego jakichś tam większych zastrzeżeń nie mam. Ma bardzo ładne lusterko, duże, spokojne, spokojnie można się w nim przejrzeć, pomalować, żaden problem. Można też tą paletkę sobie wygiąć i mamy cały zestaw. Kolorystyka jest bardzo ładna, przemyślana, wszystko do siebie idealnie pasuje. Wszystkich cieni co prawda nie użyliśmy. Użyliśmy Sun, Mercury, Jupiter, Moon, Comet, Venus, Neptune, Uranus, Pluto i Earth. No w sumie <laughs> większość użyliśmy odcieni. Nie użyliśmy Marsa i Saturna, ale myślę, że na pewno te cienie się pojawią jeszcze nieraz na kanale. Bardzo mi się podoba odcień Wenus. To jest odcień, który rzeczywiście bardzo ładnie wygląda. Największe zastrzeżenia w sumie miałabym do tych dwóch, czyli do Ziemi i do Plutona. Ziemia, mam wrażenie, bo to jest taki brązowy, bardzo ładny kolor w sumie, taki podstawowy i dobry do każdego rodzaju makijażu, ale <clears throat> mam wrażenie, że zostawia jakąś dziwną plamę. I się ciężej go rozciera, a jak się im bardziej go rozciera, tym bardziej traci kolor i tworzy plamki. No jeżeli chodzi o Pluto, to to jest ciemny, bardzo ciemny fiolet z odrobinami.
Myślę, że nie od dzisiaj wiemy, że bardzo trudno jest pracować na fioletach i przede wszystkim bardzo trudno jest zrobić dobry fiolet. W sumie chyba jeszcze nie trafiłam na jakiś dobry fiolet, taki naprawdę dobry, dobry. Niemniej jednak paleta, jak jest w przecenie, to kosztuje całkiem mało. Ja za nią zapłaciłam około 30 zł. I jeżeli ktoś na przykład poszukuje jednej palety, która będzie troszeczkę inna niż jakaś podstawowa, niż na przykład Charming Mocha, to myślę, że Mystic Galaxy jest dobrym uzupełnieniem toaletki, bo mamy tutaj kolory, które naprawdę można fajnie wkomponować w normalny makijaż. Wiecie, nawet jeśli ten Wenus też fajnie wygląda, zawsze troszeczkę inaczej te oko się prezentuje, jak mamy jakiś tam kolor szalony bardziej <laughs> i przyciągamy może większą uwagę. Bardzo ciekawym kolorem jest Moon, bo mam go tutaj w wewnętrznym kąciku. On jest naprawdę typowo taki holograficzny, on się mieni na różne odcienie, zielony, fiolet, róż, bardzo ładny. No i przede wszystkim kusi mnie Mars. Mars naprawdę wygląda super i przypomina mi jakiś odcień z Glam Shopu. Podsumowując, z paletką pracowało mi się nieźle. Nie mogę powiedzieć, że najlepiej, bo miewałam takie paletki, mam takie paletki, znaczy się, którymi bardzo dobrze mi się pracuje z każdym jednym cieniem. Kwestia jest tylko taka, że jeden dzień bardziej lubię, bo mi się bardziej podoba, a drugi mniej, no bo może mi się mniej podoba. Ale mam takie paletki w swojej kolekcji, którymi się bardzo dobrze pracuje. Z tą mi się pracowało nieźle. Jak na pierwszy raz była bardzo w porządku, na pewno będę ją testowała jeszcze kilkukrotnie i na pewno będziecie mogli ją zobaczyć jeszcze nie raz na moim kanale. Więc jeżeli chodzi o recenzję palety Eveline Mystic Galaxy, to by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.